No cześć, jedziemy z drugą częścią filmiku, na którym pokazuję, jak zrobić chodniczek w takie romby. Romby pokazywane są na zasadzie otworków, które są wokół nich. Myślę, że to naprawdę uroczo wygląda i fajnie będzie się komponować w przeróżnych miejscach, bo wzór jest mimo wszystko taki dość klasyczny, nie jest taki zapchany różnymi dziwnymi elementami. Zrobiliśmy w pierwszej części jedenaście rządków, teraz zaczynamy rządek dwunasty. Myślę, że już każdy załapał, na jakiej zasadzie odczytuje się ten wzór graficzny. Robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć półsłupków nawijanych, a następnie dwa oczka łańcuszka i dwa półsłupki nawijane. I tutaj jak to zrobię, to się zatrzymam i będziemy działać dalej. Czyli dla przypomnienia, teraz robimy sześć półsłupków nawijanych i dwa y, puste, dwa puste oczka. No, ja robię w tą stronę, ale schemat odczytuję w tą, bo schemat zarówno z tej i z tej jest taki sam i prowadzi do tego samego. To tak dla przypomnienia. Sześć półsłupków nawijanych, dwa oczka łańcuszka, dwa półsłupki, czyli dwa te opuszczam. Dwa półsłupki nawijane są. Teraz dwa oczka łańcuszka puste i następnie, zobaczcie, robimy znowu półsłupki nawijane i jest ich dość sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć półsłupków nawijanych. Rozpoczynamy od pierwszego oczka z poprzedniego rzędu, pierwszego takiego pustego. Jedziemy. Po zrobionych dziesięciu półsłupkach nawijanych przechodzimy do dwóch oczek łańcuszka. Następnie dwa oczka to półsłupki nawijane, ale szturchnęła mnie fajnie. Potem dwa oczka półsłup, oczka łańcuszka. No i potem do końca już robimy same półsłupki nawijane, rozpoczynając od tego pierwszego oczka z poprzedniego rzędu, tego pierwszego pustego oczka. Za chwilę przejdziemy do rzędu numer trzynaście. Mam nadzieję, mam nadzieję, że pamiętaliście o zasubskrybowaniu mojego kanału. To nie tylko wspiera mnie jako twórcę, ale też przy okazji Was ta subskrypcja i powiadomienia, które otrzymujecie na telefon, na komputer czy gdzie tam. Macie taki sygnał, że halo, jest nowy filmik i można sobie coś fajnego wydziergać. Miło mi będzie, jeżeli również zostawicie komentarz, najlepiej pozytywny, nie? Trzynasty rządek, dwunasty jest za nami. I trzynasty to już prościzna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem półsłupków i dwa oczka łańcuszka. No i jak mamy zrobione mm, osiem półsłupków nawijanych i dwa oczka łańcuszka, to teraz przechodzimy do tej najdłuższej linijki, czyli czternaście półsłupków nawijanych, potem dwa oczka łańcuszka i potem do końca półsłupki nawijane. Ich liczba jest taka sama jak i tu, czyli osiem.
No i mamy skończony ostatni rządek, to jest rządek numer trzynaście. Nie warto wyłączać tego filmiku, bo jeszcze powiem, co robić dalej, żeby powiększyć sobie ten dywan. To, jak go poszerzyć, to już Wam opowiadałam na początku w pierwszej części. Natomiast jak polecieć z górą, tak żeby można było dalej kontynuować ten wzór, należy, właśnie też po to mówiłam, żeby ołówkiem sobie wykreślać. Kolejny rządek będziemy, czyli tutaj już czternasty, piętnasty i tak dalej, zaczynać od rządku numer sześć. Więc wtedy wystarczy sobie tutaj od szósteczki do góry to zetrzeć i jechać dalej. Czyli kolejny czternasty rządek to by było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć półsłupków nawijanych, dwa oczka łańcuszka, dwa nawijane, dwa oczka łańcuszka i tutaj dyszka, no i tak dalej. No i potem kolejny to będzie już piętnasty, to jest siódmy, tak, tak, tak. I pniemy się w ten sposób w górę. Myślę, że schemat jest dość czytelny, mam taką nadzieję. Dajcie znać, czy było dobrze. Jeżeli zrobicie ten chodniczek, czy jakikolwiek z innego mojego wzoru, to pochwalcie się czy na swoim profilu społecznościowym. Jeżeli mnie oznaczycie, to ja będę to mogła zobaczyć i pokazać również na swoim profilu, pochwalić się za Was i z Wami się pocieszyć, że coś fajnego wyszło. No i dodatkowo zapraszam Was na grupę facebookową. Grupa Magda i Sznurek. To dokładnie te trzy słowa trzeba wpisać w wyszukiwarkę, no plus i, to cztery. I jeżeli znajdziecie tą grupę, to dołączcie, poczekajcie na zatwierdzenie swojej osoby <laughs> w tej grupie i wtedy będziecie mogły nie tylko pokazać to, co robicie, ale również się zainspirować, bo jest to grupa pełna inspirujących dziewczyn, pełnych pasji i chętnych do dzielenia się swoją wiedzą, więc naprawdę warto tam zajrzeć. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, pomimo częstych pauz, które musiałam tutaj wciskać, ale to też sami zrozumcie, że muszę jakoś zmieścić się w określonym limicie ze swoją pogadanką, a gadam sporo. <laughs> No dobra, bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam serdecznie, no i do roboty.